Życie jest jak roller coaster, więc po prostu ciesz się jazdą. Wzloty i upadki to jest coś normalnego i musisz o tym pamiętać, że za każdym razem, kiedy będziesz w tym punkcie, kiedy jesteś wysoko, jesteś szczęśliwy, wszystko ci się udaje i tak dalej, to to nie będzie trwało wiecznie, ale z drugiej strony, kiedy jesteś w tym punkcie, w którym nic ci nie wychodzi, jest źle, jesteś w tym dołku, to też musisz pamiętać, że to nie będzie trwało wiecznie i zaraz przyjdzie ten lepszy czas. Czyli najlepszym lekarstwem tak naprawdę na to jest bycie obecnym tu i teraz, bo tak jak możemy wyjść z złych czasów do tych dobrych czasów, to jest przez to, że będziemy robić swoją robotę tu i teraz cały czas, nie zwracając uwagi na to, że teraz jest źle i mając z tyłu głowy to, że w przyszłości będzie dobrze, a w przyszłości, kiedy będzie ten lepszy czas, to trzeba być też obecnym tu i teraz, żeby jak najwięcej z tego korzystać, cieszyć się tym i też robić swoją robotę, bo mamy z tyłu głowy, że złe czasy... O kurde. Dobra, ogarnięte. Poleciał. Kiedy jesteśmy właśnie w tych dobrych czasach i tych złych czasach, to musimy być obecni tu i teraz, żeby wyciągać jakby z tego maksa, bo te chwile negatywne to, to też jest po coś, nie? To nie jest tak, że one po prostu są i są w cudzysłowie złe, tylko te chwile negatywne też, też mają coś do wniesienia do naszego życia. Jest taka książka Ryana Holiday'a i w niej ona ma tytuł właśnie Przeszkoda czy wyzwanie. Głównym przesłaniem tej książki jest to, że każdą sytuację da się obrócić na naszą korzyść. Była tam przedstawiona taka bardzo fajna historia, gdzie z tego co pamiętam Thomas Edison albo Albert Einstein. Tu jestem jedna z tych dwóch osób. Mieli oni swoje tam olbrzymie laboratorium i tak dalej. Chyba Thomas Edison właśnie. I pewnego dnia właśnie ktoś przybiegł do domu tego Thomasa Edisona, niech będzie on, i powiedział mu, że musi szybko iść do swojego biura i tak dalej, bo płonie. A on wtedy zawołał całą swoją rodzinę i zobaczyli właśnie, jak zastępy straży pożarnej gaszą cały jego dobytek, tak naprawdę wszystko doszczętnie było spalone, a jego reakcja była na to: patrzcie, bo takiego pięknego pożaru nie zobaczycie nigdy w swoim życiu. On nie załamywał się, nie płakał, nie narzekał, bo wiedział, że to jakby płakał i narzekał, to, tak, to i tak by nic nie zmieniło. Po prostu cieszył się tym widokiem, pomijając to, że yy, to całe laboratorium było podobno zbudowane z ognioodpornego betonu i przez to też nie ubezpieczył on go, tylko ubezpieczył go tam na jedną trzecią wartości, czyli był w chuj stratny, ale pomimo to zachował spokój i następnego dnia od razu już ruszył do odbudowy tego z uśmiechem na twarzy, wiedząc, że to będzie kolejna ciekawa przygoda, bo musi wszystko odbudować i będzie miał co robić i tak dalej. A potem w następnych latach przebił swoje przychody i tam zarobił dwieście milionów, nie wiem, jaka tam była waluta, dolarów.
I się odkuł. Takie podejście właśnie jest moim zdaniem bardzo dobre, bo co nam daje tak naprawdę narzekanie czy yy, niezgadzanie się z rzeczywistością? No nic nam nie daje, bo to, że my będziemy narzekać albo to, że nie będziemy się zgadzać, to wcale nie zmieni naszej rzeczywistości, a wręcz ją pogorszy, bo nasz mózg będzie się koncentrował na negatywach, przez to te negatywy będzie przyciągał do naszego życia i będzie gorzej, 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 gorzej. I wracając do głównego tematu tego odcinka, życie to jest roller coaster, czyli mamy tą świadomość, że kiedy jedziemy do góry, to zaraz może być zjazd w dół. Więc po co siedzieć, płakać i narzekać, jak można po prostu cieszyć się jazdą, być tu i teraz i żyć pełnią życia, bo pełnia życia to są te zarówno negatywne momenty, jak i pozytywne. Jestem bardzo wdzięczny, że dotrwałeś do tego momentu. Szacunek, bo taki content ciężko się przebija w tych czasach. Jeśli Ci się spodobało, możesz zostawić subskrypcję. Tutaj masz kolejny film, możesz sobie w niego kliknąć. A ja Cię serdecznie pozdrawiam. Siema.